I s duhom tvojim.
Pan z wami.
Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Slava tebi, Gospodine.
U ono vrijeme prolazio je Isus
Pewnego razu Jezus przechodził szabat pośród zbóż.
Učenici su njegovi ogladnjeli te počeli trgati klasje i jesti.
Uczniowie Jego, odczuwając głód, zaczęli zrywać kłosy i jeść ziarna.
Vidjevši to, farizeji mu rekoše: gle, učenici tvoji čine što nije dopušteno činiti subotom.
Gdy to ujrzeli faryzeusze, rzekli mu: oto twoi uczniowie czynią to, czego nie wolno czynić w szabat.
On im reče: niste li čitali što učini David kada ogladnje on i njegovi pratioci?
A on im odpowiedział: czy nie czytaliście, co uczynił Dawid, gdy poczuł głód, on i jego towarzysze?
Kako uđe u dom Božji te pojedoše prinesene kruhove, a to ne bijaše slobodno jesti ni njemu, ni njegovim pratiocima, nego samo svećenicima.
Jak wszedł do domu Bożego i jadł chleby pokładne, których nie było wolno jeść ani jemu, ani jego towarzyszom, lecz tylko kapłanom.
Ili zar niste čitali u zakonu da subotom svećenici u hramu krše subotu, a bez primjeću?
Albo nie czytaliście w prawie, że w dzień szabatu kapłani naruszają w świątyni spoczynek szabatu, a są bez winy?
A velim vam, veće od hrama jest ovdje.
Oto powiadam wam, tu jest coś większego niż świątynia.
Kada biste razumjeli što ono znači milosrđe mi je milo, a ne žrtva, ne biste osudili ove nekrive.
Gdybyście zrozumieli, co znaczy, chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, nie postępowalibyście, nie potępialibyście niewinnych, albowiem Syn Człowieczy jest Panem szabatu.
A Sin čovječji gospodar je subote. Riječ Gospodnja.
Oto słowo Pańskie.
Slava tebi, Kriste.
Braćo i sestre, na početku ove svete mise čitali smo Svetog Ivana od Križa i njegovu knjigu Uspon na brdo Karmel, gdje on kaže, ako hoćemo doći do mjesta gdje je prisutan Bog i ostati u njegovoj blizini, onda moramo biti spremni žrtvovati sve što je svjetilno, sve ono što nas veže za ovu zemlju, sve ono što nas ponovno vraća ka zemlji i nastoji odvojiti od blizine i milosti Božje.
Bracia i siostry, na początku tej mszy świętej wspominaliśmy świętego Jana od Krzyża i jego księgę Wspinanie się na górę Karmel. Jeżeli chcemy dojść do miejsca, gdzie Bóg jest obecny i chcemy pozostać, pozostać w Jego bliskości, to musimy być gotowi do ofiarowania wszystkiego, co wiąże nas do tej ziemi, wszystko to, co na nowo wraca na dół i chce oddzielić od łaski Bożej, bliskości Bożej.
Možemo se pitati kako to možemo učiniti.
Jak możemy to uczynić?
Možemo li to učiniti svojim snagama ili nam je potrebna milost Božja?
Możemy uczynić to swoimi siłami, czy potrzebujemy łaski Bożej?
Evo mi ćemo početi od pretpostavke da nam je potrebno i jedno i drugo.
Więc pierwsze, potrzebujemy jednego i drugiego.
Sve zasluge pripadaju milosti Božjoj, ali također potrebna je naša želja, naše htijenje
Wszystkie zasługi należą do łaski Bożej, ale również potrzebne jest nasze pragnienie, nasza chęć,
i volja da se odreknemo svega što nije Bog i da potpuno nepodijeljeno srce poput Marije Bogu pripadamo.
abyśmy wyrzekli się wszystkiego tego, co nie jest Bogiem i aby z otwartym sercem należeli do Boga, tak jak łatwo jest wyrzec się tego, co nie należy do Boga.
Nije lako ljudima odreći se svega što nije Bog. Naprotiv, neki se uopće ne trude,
Niektórzy w ogóle się tego te, nie starają się, idą w przeciwnym kierunku.
nego idu suprotnim pravcem. Upravo prepustili su se svemu što nije Bog.
Właściwie to oddali się wszystkiemu temu, co nie jest Bogiem, to znaczy oddali się wszystkiemu temu przyziemnemu w zachowywaniu, w myślach, ale wierzymy, że każdy człowiek w głębi swojego serca ma pragnienie Boga.
Prepustili su se svemu svjetovnom i u ponašanju i u razmišljanju. Ali ipak mi vjerujemo da svaki čovjek u dubini svoga srca ima čežnju za Bogom. I bez obzira Jake bile obmane ovoga svijeta,
I bez względu na to, jak straszne były rzeczy tego świata, to on w głębi swojego serca poznaje, iż nic na tej ziemi nie może wypełnić, nie może wypełnić jego serca, że tylko Bóg może wypełnić wszystkie jego oczekiwania, wszystkie jego pragnienia.
ipak u dubini svoga srca čovjek spoznaje da ga ništa na ovoj zemlji ne može ispuniti njegovo srce i, ili da samo Bog može ispuniti sva njegova očekivanja, sve njegove težnje. I mi to nazivamo da mi unutar sebe imamo čežnju za Bogom.
I mówimy, że w nas jest pragnienie Boga.
Svaki čovjek, svakome čovjeku Bog je to usadio u srce.
Każdy człowiek ma to w sobie, Bóg umieścił to w nim.
I čovjek čezne za Bogom i ništa drugo mu ne može ispuniti srce nego Bog za kojim čezne.
Człowiek pragnie Boga i nic innego nie może wypełnić jego serce, tylko Bóg, którego pragnie.
Evo zato ne trebamo i ne smijemo nikoga
Osuditi.
Dlatego nie wolno nam nikogo osądzać, bez względu na to, jak ktoś był niewierzący, jak daleko był, jak odszedł od Boga, poświęcił się temu, co przyziemne.
bez obzira koliko se netko držao nevjernikom, koliko netko daleko otišao od Boga, koliko se posvetio svjetovnom, ko zna kada će doći trenutak providnosti Božje, kada će mu milost Božja dotaknuti srce, pa će on prepoznati onaj Božji zov, Bog svakoga od nas zove neprestano da mu dođemo, da mu se približimo i da ostanemo u njegovoj blizini i da naše srce pronađe ispunjenje u Božjoj blizini.
Kto wie, kiedy przyjdzie moment opatrzności Bożej, kiedy dotknie łaska Boża jego serce i on rozpozna to Boże wezwanie. Bo Bóg każdego z nas bez przerwy wzywa, abyśmy przyszli do Niego, przybliżyli się, byli blisko Niego i aby nasze serce zostało wypełnione w bliskości Bożej.
Ali pored ljudi možda koji su malo odlutali
Ale obok ludzi, którzy może trochę zabłądzili, żyją w świecie, to my, którzy nazywamy się wierzącymi, nie możemy
i žive više u svijetu, mi mi koji se nazivamo vjernicima ne možemo, vidimo tako lako, potpuno samo pripadati Bogu.
w sposób tylko należeć do Boga.
I mi u svome srcu vidimo i u životu
W naszym sercu widzimy i w życiu walki.
borbe. S jedne strane, jasnije spoznajemo i vidimo tu svoju čežnju za Bogom i svjesni smo da nas ništa u ovome svijetu ne može ispuniti
Z jednej strony w jasny sposób widzimy to nasze pragnienie Boga. Jesteśmy świadomi, że nic na tym świecie nie może wypełnić.
osim Boga koji može ispuniti naše srce i njemu se smiriti.
Tylko Bóg może wypełnić nasze serce i tylko w Nim
Ali s druge strane,
Vidimo opet
da smo u nekim stvarnostima navezani za zemlju,
spocząć nasze serce. Ale widzimy, że w rzeczywistości jesteśmy przywiązani do ziemi, zniewoleni i dopóki człowiek jest zniewolony, nie może w pełni należeć do Boga.
zarobljeni. I dokle god je čovjek zarobljen, ne može potpuno pripadati Bogu. Tako Sveti Pavao na jednom mjestu
jednom
Tak święty Paweł w jednym miejscu mówi: jestem biednym człowiekiem, wiem,
kaže: jadan ti sam ja čovjek, znam što je ne
dobro, a to
to jest dobre, a nie czynię tego.
činim, a znam što nije
nije dobro i to
To nie jest dobre i czynię to.
to činim. Ko će me spasiti od tijela ovoga?
Kto mnie uratuje?
ovoga.
Ciała.
U današnjem prvom čitanju iz knjige
W dzisiejszym pierwszym czytaniu z Księgi Wyjścia częściowo możemy zobaczyć, co nas może zniewolić.
Izlaska možemo djelomično vidjeti što nas to sve može zarobljavati, što nas sve može vezati za zemlju,
za
To może przywiązać nas do ziemi, przygniatać.
opterećivati, pritiskati. Između ostalog, to može biti strah od ljudi, strah da će nas ljudi povrijediti, strah da će ljudi naškoditi našemu životu.
To może być lęk przed ludźmi, lęk, że ludzie nas urażą, lęk, że ludzie zaszkodzą naszemu życiu.
Kao što su se Izraelci plašili da će ih povrijediti Egipćani i faraon koji su ih tlačili.
Tak jak Izraelici bali się, że Egipcjanie ich
ono što nas može držati privezano
faraon, który
Za ovu zemlju također je
strah za neizvjesnost, što će biti u budućnosti.
przygniatał swoim prawem.
kako ćemo se prehraniti, kako su Izraelce Egipćani tlačili radom, Da su oni bili stalno u neizvjesnosti i strahu što će biti sutra.
Jak będziemy się karmić? Tak Izraelici byli przygniatani przez pracę dawaną przez Egipcjan.
Može to biti strah od smrti, pomora, kao što je faraon naredio da se ubiju svi prvorođenci koji su rođeni u Egiptu,
Może być to również strach przed śmiercią, przed plagą, tak jak faraon polecił, aby zostali
Izraelaca.
zabici wszyscy pierworodni z narodu izraelskiego, tak i dziś możemy poczuć, że ktoś chce zabić wiele osób.
Isto tako kao što možemo i danas osjetiti da je netko naredio da se napravi pomor mnogo ljudi, čovjeka strah toga i svladaju smrt.
Człowiek się boi, boi się śmierci.
Sve te navezanosti, strahovi, sve ono što nas pritišće na zemlju, čovjeka zatvaraju u sebe, pa se čovjek bori unutar samoga sebe,
I wszelkie te przywiązania, te lęki, wszystko to, co nas przygniata do ziemi, człowieka zamyka w sobie, człowiek boi się nawet samego siebie,
zato što se ne zna nositi sa svime onima što ga pritišće izvana.
dlatego, że nie potrafi wszystkiego tego, co z zewnątrz go przygniata.
No kad razmišljamo o Svetom Ivanu od Križa i njegovoj knjizi Uspon na brdo Karmel, moramo znati kako bi se uspeli tamo gdje Bog prebiva i doživjeli oslobođenje od svega što nas zarobljava, što nas pritišće, tu moramo staviti naglasak na milosti Božje.
Gdy myślimy o świętym Janie od Krzyża i tej księdze o górze Karmel, jak wspiąć się tam, gdzie Bóg przebywa, przeżyć uwolnienie od wszystkiego tego, co nas zniewala, przygniata, musimy tu zaakcentować łaskę Bożą.
Ne možemo mi sami sebe spasiti od sebe.
Sami nie możemy siebie uratować przed sobą nawet.
Potrebna je milost Božja da nas spasi.
Potrzebna jest łaska, abyśmy zostali uratowani, zbawieni.
Ili kao što Sveti Pavao zaključuje kada pita ko će me spasiti od ovoga tijela, onda kaže hvala Bogu po Isusu Kristu koji me je spasio.
Jak święty Paweł mówi, kto uratuje mnie przed moim ciałem, to dzięki Bogu przez Jezusa Chrystusa, który mnie zbawił, przez krew, która została przelana za mnie, dla mojego zbawienia.
Po krvi svojoj koju je prolio za mene i za, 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 za moje spasenje. A vidimo koliko je puno trebalo da mi budemo spašeni.
Widzimy, jak wiele było potrzebne, aby zostaliśmy zbawieni.
Sam Bog je morao dati svoj život i proliti svoju krv.
Sam Bóg musiał dać swoje życie, przelać swoją krew i to jest cena naszego zbawienia.
To je cijena našega spasenja. I ako je Bog znao da je toliko potrebno da mi budemo spašeni, onda i mi moramo znati da jedino nas milost Božja može spasiti.
Chociaż Bóg wiedział, że tak wiele jest potrzebne do naszego zbawienia, to my również musimy wiedzieć, że tylko łaska Boża może nas zbawić.
Jedino po krvi Isusove možemo biti spašeni.
Tylko przez krew Jezusa możemy być zbawieni.
Zato i evo prvo čitanje
I pierwsze czytanie z Księgi Wyjścia mówi o krwi, krwi baranka, którą Izraelici umieszczali na
iz knjige Izlaska govori o krvi janjećoj koju su Izraelci mazali po dovratnicima i po nadvratnicima svojih kuća, vrata, kako bi bili spašeni od zatornika i propasti.
drzwiach, przy drzwiach, aby zostali uratowani od zagłady.
Ta slika simbol je krvi Kristove, po kojoj jedino možemo biti spašeni od propasti, od zatornika,
Ta krew dla nas to krew Chrystusa, abyśmy mogli zostać zbawieni, uratowani,
od svega što nas zarobljava, što nas pritišće, kao što su Izraelci bili pritisnuti ropstvom u Egiptu.
uratowani od wszystkiego tego, co nas zniewala i przygniata, tak jak Izraelici byli zniewoleni w Egipcie.
I uistinu Čovjek u pojedinim trenucima može osjetiti kako ga jedino milost Božja može spasiti.
I prawdziwie człowiek w niektórych momentach może poczuć, że tylko łaska Boża może go uratować.
U nekim životnim trenucima čovjek tako živi da upadne u neku situaciju, kad pokušava sam sebe spasiti, vidi da ne može i onda dođe u situaciju kad se uspije prepustiti milosti Božjoj i osjeti kao da ga samo milost Božja nosi i spasava.
W niektórych momentach w życiu człowiek znajdzie się w takiej sytuacji, że stara się sam siebie uratować i nie może. I jest w sytuacji, w której oddaje się łasce Bożej i czuje, że tylko łaska Boża go niesie i ratuje.
U takvim životnim situacijama ljudi svjedoče da imaju dva iskustva.
W takich sytuacjach w życiu ludzie dają świadectwo dwóch doświadczeń.
Prvo iskustvo kad tako dožive da su povezani s milošću Božjom, da žele još više u nju uroniti, da žele potpuno Bogu se prepustiti i da žele Bogu još više zahvaljivati njemu na spasenju.
Pierwsze, że są połączeni z łaską Bożą i chcą jeszcze bardziej w niej się zanurzyć. Chcą w pełni oddać się Bogu i pragną jeszcze bardziej dziękować Bogu, dziękować.
Ali također ljudi u takvim trenucima svjedoče da osjete da je potrebna promjena života.
A również ludzie w takich momentach dają świadectwo, że czują, iż potrzebna jest zmiana życia.
Da je potrebno da promijene svoj život, da opet ne bi upali u takvu situaciju.
Muszą zmienić swoje życie, aby znów nie znaleźli się w takiej sytuacji.
Jer zna se dogoditi kad Bog svojom milošću spasi nekoga iz neke situacije, čovjek se ponovno vrati starim navikama, starom grešnom načinu života i opet je u opasnosti upasti u lošu životnu situaciju koja mu prijeti u njegovom životu.
Dzieje się nieraz tak, że Bóg kogoś uratuje przez swoją łaskę z danej sytuacji, a człowiek znów wraca do starych przyzwyczajeń, do grzesznego życia i znów jest w niebezpieczeństwie znalezienia się w takiej sytuacji, która grozi jego życiu.
I zato pored milosti Božje koje se pripisuju sve zasluge
I obok łaski Bożej, oczywiście jej daje się wszystkie zasługi w drodze wspinania się do Boga, potrzebna jest ta druga rzeczywistość, nasz wysiłek zmienienia się, zmiany życia.
na putu našega uspona prema Bogu, potrebna je i ova druga stvarnost, a to je potreban je naš trud da se promijenimo, da promijenimo svoj život. Promjena našega života
Zmiana naszego życia składa się
sastoji se u prepoznavanju istine o svome životu
z rozpoznawania prawdy w swoim życiu i akceptacji tej prawdy, abyśmy zmienili swoje przyzwyczajenia w życiu i przekonania życiowe.
i o prihvaćanju te istine kako bismo promijenili svoje životne navike i svoja životna uvjerenja. Prepoznati istinu o svome životu. Vidimo kako pismoznanci u današnjem evanđelju nisu prepoznali ko je Isus.
Widzimy, że uczeni w piśmie dzisiejszej Ewangelii nie rozpoznali tego, kim jest Jezus.
Ta sljepoća
I ta ślepota wewnętrzna przeszkadza w wierze w Jezusa, który może nas uwolnić.
unutarnja spriječava vjeru u Isusa koji nas može osloboditi. Kao što su ti pismoznanci imali krivu sliku o Bogu, a onda i krivu sliku o situaciji koja je opisana, tako i danas mnogi ljudi imaju krive slike o Bogu, o drugim ljudima, o životu, o samima sebi.
Tak jak ci uczeni w piśmie mieli niewłaściwy obraz Boga, sytuacji, która jest opisana, tak i dziś wiele osób ma niewłaściwy obraz Boga, ludzi, niewłaściwe zdanie na temat życia siebie samego.
I kad kažemo da Trebamo prepoznati
Prepoznati
I gdy mówimy, że musimy rozpoznać prawdę w naszym życiu, to najpierw musimy rozpoznać, jakie w nas są te niewłaściwe obrazy i dopiero gdy je widzimy, będziemy mogli powiedzieć, o, to jest niewłaściwy obraz, to źle widzę i wtedy zobaczysz, jaki właściwy obraz powinieneś posiadać.
istinu o svome životu, onda prvo trebamo prepoznati koje to mi krive slike imamo. Jer tek kad ih vidiš, onda ćeš moći reći ovo mi je kriva slika o nečemu. I onda ćeš reći koju bi pravu sliku trebao imati. To ne znači da ćeš odmah doći do ispravne slike i da ćeš se promijeniti, ali znaš koji ti je cilj.
To nie znaczy, że od razu dojdziesz do tego właściwego obrazu, że się zmienisz, ale to jest twój cel i co do tego musisz się starać.
Oko toga se trebaš truditi. To je trud koji zahtjeva od nas da vježbamo.
To jest wysiłek, który wymaga od nas ćwiczeń.
Sa svoje strane što možemo učiniti.
Z naszej strony co możemy uczynić?
Jer ukoliko se
dugo godina
Wiele lat
u našemu životu nakupile neke
te krive
w naszym życiu nagromadziły się niewłaściwe obrazy, złe przekonania.
slike od kojih su nastale krive navike, kriva uvjerenja, onda treba isto tako dosta vremena da čovjek vježba, da sebe uvjerava da bi se promijenio i da stekne nove životne navike i nova životna uvjerenja.
To również potrzebne jest dużo czasu, aby człowiek ćwiczył, aby się zmienił, aby zdobył nowe przyzwyczajenia w życiu i przekonania.
Mi znamo da neće ništa samo od sebe se dogoditi.
Wiemy, że w życiu samo coś się nie stanie samo od siebie.
Potreban je naš trud. Kao što je potrebno fizička snaga i sprema da se popnemo na neko brdo,
Potrzebny jest nasz wysiłek. Tak jak jest potrzebna siła fizyczna, gotowość wspięcia się na jakieś wzgórze, tak jest potrzebny wysiłek duchowy, aby wspiąć się na Karmel.
tako je potreban i duhovan trud da se popnemo na brdo Karmel. Evo, nastojimo se koliko možemo, da
truditi,
Starajmy się, oczywiście na ile możemy,
se ne bi preforsiralo, nastojimo se truditi, ali uvijek
oslanjajući se.
ale zawsze opierając się na łasce Bożej, niech ona nas prowadzi i kształtuje.
na milost Božju koja neka nas vodi i oblikuje. Amen.
Amen.